Yo, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, chyba już trzecim z
Tak, witamy was w kolejnym filmiku. Mówię tobie, jedz kotlety dziś na zdrowie.
Dziś na zdrowie. Ej, to będzie nasz, nasze motto kanału.
Powiedz to twojej krowie.
Co mam powiedzieć?
Szczerze mówiąc, ja sam nie wiem, co mówię.
Dobra, to dzisiaj otrzymaliśmy zlecenie od... Tylko we mnie nie jeszcze... Ej! Otrzymaliśmy zlecenie od y, sierżanta, nie wiem czy sierżanta.
Dostaliśmy... No po prostu dostaliśmy zlecenie, jest poranek. Tak naprawdę to już jest południe, nie poranek.
Ja nie wieczór? Nie wieczór się robi?
Nie poranek.
No, czekaj. Chyba wieczór, Filip. Jestem uzbrojony w kamienie, a Filip w co?
To.
Ciulu. Idziemy.
Idziemy. Dostaliśmy zlecenie od e, całego sztabu wojskowego, że przysłali nam racje żywieniowe. Racje żywieniowe. E, podali nam mniej więcej koordynaty, że musimy się kierować na mniej więcej północny... Y, ja pierdzielę. Nie, no dobrze, północny wschód. Tylko żebyś, żebyśmy tego nie przeszli, ej.
Prowadź.
Podobno na jakiejś wielkiej górze.
Ja będę pipał, jak będziemy blisko. Pip, pip, pip. Yy.
Dabum cyk przy... Pip!
No na górze, no to tu jest góra. O!
Igła!
Coś mam! Jest! To chyba to, Filip. Spadochron. Tu mamy skrzynię.
I polecamy nasz sklep.
Hopy, ile jedzenia! Rany boskie, biorę!
Jak dużo jedzenia. Ej, podziel się, Jezus, ja tylko, ja, ja zrobię jabłecznik. I chlebnik zrobię, o chlebnik, jabłecznik i chlebnik.
<laughs> Może jeszcze chleb, a ja jedno jabłko.
Ty, ale patrzę linę. Nie wiem, możemy zbierać to wszystko?
Okej. Bieremy to? Bieremy, hopy. Ej, i teraz idziemy do bazy, tak?
Chodź tu, łapię cię.
Ej, mam pomysł, jak będziemy jak Tarzan.
Kusiok.
Jest! Przeskoczy. Jestem parkier. Ty, ty.
Stary, patrz jak ja tu skaczę pięknie. Dubumc ops, dabumc a, uf, a, i, um, a, i, a. Widzisz, po ziemi skaczę.
Gdzie ty jesteś? Ja tam widzę barana jednego tutaj.
E. Czekaj, ja, ja ci powiem, co ja widzę. Ja widzę szkło, widzę wełnę, widzę niebo i widzę jakiegoś...
Buzię widzę. <laughs>
Kurde, jakiś tarzan po drzewach się pnie.
To jo. Chyba jo. Tak mi się wydaje. Tylko gdzie ty jesteś?
A gdzie ty jesteś?
No właśnie. <laughs> Na drzewie.
Bawię, hej.
Mam pomysł. Podzielę się z tobą jedzeniem, Filip.
Ja też.
Proszę, po połowie. dziesięć tego. osiem tego, czy dziewięć tam było.
Po paluwie, pałuwie.
Dziękuję ci, Filipie. Skrzynki z tobą się nie podzielę. Skrzynką. Ponieważ jest jedna.
To podzielmy się wełną.
Okej. Okej.
Ej, podzielę się z tobą.
Co teraz robimy?
O dobra, mam dwa, to masz jeden.
Jest! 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 Wygrałem życie.
Andrzej. Ja bym proponował takie... Takie no... Dobra, powiem wprost, osiedlisko.
Osiedlisko. Hm.
Żeby wy, po prostu wy, wylepszyć te tereny tutaj. Coś, coś ciekawego zrobić, nie wiem, ja mogę coś ciekawego zrobić, ty możesz coś ciekawego zrobić, możemy razem coś ciekawego zrobić, a nawet możemy coś interesującego zrobić, ale prócz tego to zarazem e, coś ciekawego.
To mam pomysł.
Idź ścinaj drzewo.
Zróbmy coś ciekawego.
No to właśnie chcę teraz robić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Mam pytanie.
Czy bierzecie sranie?
Yy, właśnie to jedno, a drugie, czy masz drewno? A się zrymowało.
Czy... Że się aż mi...
Zasrać chciało.
<laughs>
Ej, tu jest tyle świń.
Pozdrowienia dla pieska, aż się w oku kręci łezka.
Wow, Filip i te murzyny teraz. Wow! Ej, ja tylko tak chcę powiedzieć, nie? Że zapraszamy do naszego fanpage'a, bo nigdy go nie reklamujemy.
To nie mów.
Nigdy nam się nie przypomina, żeby go zareklamować.
Aha. Ej, to może zareklamujemy go?
To już, już, już powiedziałem. I chcę jeszcze zaprosić na instagrama kropka com slash mrojoki.
Zar...
Filip, bądź Bogiem. Ja mam drewno, ja, ja mam drewno.
Ciepnij. Przesuń się, dziękuję.
Czekaj, czekaj, czekaj. Yy, mam tak. trzydzieści sześć drewna, dwadzieścia sześć desek i cztery te.
To jest taca na stosinie, mówię tobie, kotlety w winie.
Ej, mam pomysł. Rzuć mi trochę drewna.
Where are you?
Yy, na dół rzuć, ja zrobię wejście.
Czekaj.
Czekaj, tu tak na środku, nie? Albo takie... Yy, kurde, mi się...
Look. Łap.
Ok.
Ale nie, żeby to było takie wyjście takie drabinkowe, takie...
Tylko może trochę więcej tego drewna. <laughs> Ej, tylko będzie problem, bo tyś to zrobił yy, nie za bardzo, żeby było to na środku. To może zróbmy tak.
Nie powiększamy już tego. Ja, musi tak być.
Nie, nie powiększamy, ale na jednym z filarów by szłoby poprowadzić drabinkę.
Podrap się po kale. A, ale podrap się po kale.
Crafting table. Teraz drabinki.
Żuwaczki.
Tak jak to Filip teraz powiedział, żuwaczki. Nie wiem, co to jest.
Żuchwa. Myśli, że ja wiem. O, it's okay. This is impossible game.
Wow, ale rymy jak z maszyny.
I można teraz tu robić tak.
Ej, bo ja tutaj muszę poprowadzić y, ten.
Czekaj, Piotrek, Piotrek. Można teraz tak robić.
Czekaj, chwila, chwila. Yy, bo muszę tu wejść.
Czek, czek. Ja mam takie pytanie, do czego? Aha, bo to z kilku stron. Dobra, tu mamy, Filip, wejście.
Jezus, Piotr, jak tyś tu wlazł.
Gdzie idzie nie szło. Ale prowizorka jest, więc jest gites. I tu może takie murki. W sensie, yy, ta. Tu płotek, tu płotek.
Ej, wiesz co by szło tu było zrobić? Patrz, tam na dół wchodzisz i do wypatryszczania takie te do wody.
No. Okej.
Damuck psz.
Jeb, mikrofon mi się... Dobra, Filip, kończymy ten odcinek.
Jeszcze poświetlam. O.
Dobrze.
Czekaj.
Właśnie, u góry.
Lecę, lecę, lecę. Kurde, siły mi brakuje, siły. A. O, jestem.
Dobra.
Tu nie, nie ma jakiej pochodni położyć. No nie, tu, tu nie chcę. W takim miejscu dozwolonym.
No.
Dobra, Piotr, to chodź skoczymy do wody.
Czekaj. Tylko, okej. Na...
Trzy, cztery,
Czekaj, na... Chwila, chwila, bo muszę sobie zjeść. Na zakończenie.
i ta, ta la la.
Dobra. Trzy, cztery.
Ała.
Trzymajcie się.
Do usłyszenia. Nie zajarzyłem.
Dzięki.
Cześć.
I na razie.
Pa.
Pa.
Trzy, dwa, jeden.
Cztery. Jeden. Good night!
Good night!